Czołem, witajcie, ja jestem Abra i moi drodzy, wyobraźcie sobie największą możliwą bazę na całych Bedwarsach. Największa, jaka w ogóle jest możliwa. Dzisiaj razem z Elvisoo spróbujemy ją stworzyć. Nie mam pojęcia, ile czasu to zajmie, nie mam pojęcia, ile będziemy musieli wydać żelaza i złota na Bedwarsach, ale myślę, że z Elvisoo jesteśmy w stanie robić głupie rzeczy.
To będzie proste.
Jesteśmy naprawdę w stanie, słuchajcie, to zrobić i jeszcze może wygrać arenkę. Spróbujemy zabudować całą tą wyspę, zrobić największą piramidę z wełny i ze wszystkiego po prostu, jak to jest tylko możliwe. Ej, dasz mi łóżko, stary, bo ja mam takie wyzwanie, że ja muszę rozwalać łóżeczka, nie?
No mogę ci dać.
Bo ja chcę gwiazdki!
Otwarte jest?
Jest od stary taki opening, że patrz. O!
Skacz!
Skaczę i rozwalam wyrko białym! Puu! I nie ma was biali.
Żyży!
Puu! I ciebie też nie ma. O, zrzucił mnie!
Łoho!
Nie!
Okej, wyjaśniłem kolegę, jest dobrze.
Najgorzej na świecie. Ale dobrze, w każdym razie, słuchajcie, dzisiaj mamy właśnie zwariowany challenge, aby cała ta wielka wyspa, słuchajcie, <laughs> była po prostu naszą bazą z wełny. Ej, to będzie niesamowita piramida. Ja się już nawet, stary, zabieram za robotę, okej? Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
I to pełna w środku jeszcze.
Kupuję oczywiście tej wełny strasznie, strasznie dużo, ale zrobię na początek um, endstone.
Ja mam plan jeszcze.
Jaki? Jeśli ty spróbujesz wysadzić naszą, największą na całym świecie Bedwarsową bazę, to stary, ty dostajesz bana na Bedwars. Ja piszę do admina.
E, chciałem powiedzieć, że ja bym zrobił w samym środku tej piramidy pokoik, w którym nasz ops byłby widoczny, żeby on go nikt nie zniszczył.
Dobra, to dawaj po obsa, stary, dawaj po obsa, a ja teraz tak, czekaj, czekaj, jeśli to ma być piramida, to musimy na pewno polecieć do góry, tutaj na pewno do góry, stary, bo wiesz, to, to musi być bardzo symetryczne i, i, i ja myślę, że to będzie strasznie problematyczne, ale damy radę.
Lecę, lecę. Błagam, nie zepsuj symetrii, no proszę.
Stary, damy radę, damy radę, postaram się, stary, jakby nie ufaj mi w tej kwestii, ale postaramy się.
Ja wiem, że potrafisz, tylko włóż w to serduszko.
Stary, ej, serio, jestem mega podjarany, że my robimy takie głupie rzeczy, ale to już jest chyba szczyt głupoty, nie? Bo jednak im większa baza, tym lepiej. Ale w zasadzie, kiedy ona po jakimś czasie jest ogromna, to już ciężko w ogóle wygrać, bo ktoś się wkopie i co? I co jak ktoś się jak, jak ktoś się wkopie?
Stary, nie jest ciężko wygrać. Ciężko jest w ogóle z bazy wyjść.
No stary, ej, dobra, patrzcie na to, moi drodzy, mamy zaczętą bazę, jest naprawdę dobrze, to teraz wyobraźcie sobie, że mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, cztery klocki, słuchajcie, wysokości, a my chcemy zrobić, nie wiem, z pięćdziesiąt. No właśnie, no właśnie, ja też nie umiem sobie tego wyobrazić, ale będzie naprawdę grubo. Oglądajcie oczywiście odcineczek do samego końca i subskrybujcie najlepiej z dzwoneczkiem, bo każdego jednego dnia są tutaj bedwarsiki na tym kanale, a ponadto wpadajcie oczywiście na kanał Abra Minecraft, gdzie jest, jest seria z Minecraft Survival, tak! Dobra, stary, dawaj mi te diaksy.
Mam chyba jakiś lekki incoming, ale olać go.
Jaki stary incoming? Niebieski, dobra! Ej, rozklepiemy ich, dawaj, bo ja, stary, jestem żądny walki.
On się chyba wrócił. A nie.
Jestem, stary, żądny walki. Zostawiam tą wełnę, idziemy kogoś rozklepać i zaraz tu wracamy. Co ty na to?
Niebieskich.
No, jak uważasz, stary? Możemy ich rozwalać, tylko że ja nie mam bloczków, wiesz, teraz nawet, więc nie będę mógł zrobić klacza ani nic.
Łap.
Dobra, dzięki.
O, on spadł,
Nie!
O.
Spadły na sam dół!
Spójrz na czas, będzie lipa.
Co, co, co lipa?
<laughs> Everybody target aqua.
Everybody target aqua. Dobra, e, niebieski everybody, to teraz ciebie targetuję, gościu. Dobra, ja sobie, stary, robię zbroję.
Ej, wpierw może obsa, co?
Obsa? Bardzo dobry plan, stary. Bardzo dobry plan.
No co wyjaśnić tych Blue Star, poradzisz sobie sam z nimi.
Dla... Ej, mam genialny plan. Spójrz na naszą piramidę. Czy ty uważasz, że ona jest największa w całym Minecrafcie?
Oj, zajmę się tym, zajmę się tym, nie przejmuj się, stary.
A ja zaraz wrócę, co? Stary, a ja zaraz wrócę.
Nice, tak zróbmy.
Teraz, stary, wymieniamy się rolami. Ja tutaj sobie wezmę jeszcze te dex. Jak my z Protectionem? Mamy Protection jeden, mamy nawet Sharpnessika. To ja teraz, stary, spróbuję zdobyć Obsydian.
Mamy nawet skilla.
E, mielibyśmy skilla, gdybyśmy grali z Czapiem, wiesz? Mm, a tak to, mm, e, jak być miłym dla Elvisoo, poradnik w formie wideo.
Nie, Abra, mylisz się.
I tak, Elvisoo, mamy skilla, woo!
Grając z nim, jego skill przechodzi na nas.
Tak myślisz, stary? Wow, ej, ja go biję łapką!
Tak.
Ja się kręcę, stary, <laughs> pomyliłem się przyciski! <laughs> Pomocy, pomocy! <laughs> Nie, nie! <laughs> Stary, biłem go łapką zamiast mieczem.
A wyjaśniłeś w ogóle?
Nie, uciekłem, ale idę go znowu gonić, jak wiesz.
<laughs> Dobra, dawaj.
Ja miałem trzy serduszka przez sekundę, nie? Ej, to była, stary, jakaś istna masakra, nie? Nie wierzę w to, co w ogóle zrobiłem. Dobra, rozklepałem go, ale teraz mam jedno serce, nie? I, i goni mnie stary Blue. Goni mnie Blue.
Poleć po refa lefy.
Stary, pomocy, nie! Ja nawet nie dobiegnę.
Albo na moście knoknij.
Stary, nawet go nie, nie dobiegnę. A?
Na moście knokaj, knokaj na moście.
Dobra, czekaj, lecę, stary, teraz do góry. Okej, okej. Nie, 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 udało mu się. <laughs> Ej, to była, to była najlepsza akcja, jaką zrobiłem, że stary, że klep...
Tak blisko. Dobra, zamiana.
Klepię go łapką, robiłeś jedną warstwę i, i, i co, szczęśliwy jesteś?
Nie, jeszcze warstwa obsa. Nie wiesz co, bo ja zauważyłem, że trzeba ich wyjaśnić, bo zaraz się ogarną w emeraldy i proty, nie?
Ja myślałem, że wrócę, Elvisoo zrobi nam największą warstwę na całym świecie, a chłop jedyne co zrobił, to wiecie, postękał chwilę i sobie poszedł, elo.
No wiesz, ja tam ogólnie jestem zadowolony, bo się postarałem bardzo, włożyłem sporo serca w tą całą pracę.
Nic Elvisoo tutaj nie zrobiłeś, no stary.
Ej, stary, oni się posłuchali, już na nas grid leci.
Naprawdę?
Tak.
Ej, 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 kto mi tutaj fireballa rzucił? Wypadł mi z fireballem, nikt mnie nie będzie psuć bazy.
Ten typo.
Nie, no stary, bo jeżeli ktoś mi psuje bazę, to wiesz, że on dostanie ode mnie, no, no przypał, stary, będzie miał.
No ja wiem, no ja nie mogę, już się zaczęło, nie? Już napisali, atakujemy wszyscy ich, atakujemy wszyscy ich, no i jest.
Dobra, gościu, ja tutaj buduję, zielonego nie widzę, ale niech, niech oni, stary, nawet nie próbują mi rozwalać tej bazy, bo po prostu, no serio, jakby ja nie ręczę za siebie, stary.
Już go wyjaśniłem.
Nie, nie jestem w stanie opisać, co zrobię przeciwnemu teamowi, jeśli rozwali mi tą bazę.
Nie, stary, wiesz co?
Nie, nie umiem tego opisać słowami.
Jeżeli w tym momencie nie wyjaśnimy tego jak, jakiegoś teamu, to będzie straszna lipa, nie? Albo niebiescy, albo zieloni.
Dobra, to powiedz, to, to powiedz, stary, który. Jak uważasz?
In my opinion, niebiescy.
Dobra, to lecimy w takim razie na niebieskich. Ja mam drewniany mieczek.
Dawaj, stary, we dwójkę lecimy, co?
Ja, stary, niech oni mi rzucą firebola, to ja po prostu ich samą łapką wyjaśnię, nie?
Albo nie, jedna green, stary, jedna green, bo teraz sobie tak bardziej nasz blue odpuścił, atakuje, at, at, atakuje green.
Green? Dobra, ej, nasza piramida rośnie w siłę i o to, stary, chodzi. Bardzo mnie to cieszy. Oglądajcie filmik kończę do samiutkiego końca, jeśli chcecie się przekonać, jak dużą bazę stworzymy. Okej, jakby ja myślę, że będziemy budować...
A mała nie będzie.
Yy, będzie jakby, wiesz, duża, bo ona teraz ma chyba sześć kratek wysokości, czy coś takiego. Zaraz to oczywiście zweryfikuję, a ja będę chciał, stary, zrobić, wiesz, milion sześć, no nie? Czekajcie, raz, dwa, trzy. Tak, jest sześć kratek wysokości. Jeszcze pink tutaj leci. Nie no, pink naprawdę wypadł mi stąd. Ej, stary, bo ja nie wiem, czy oni naprawdę się na nas nie fokusują teraz, wiesz? Tak serio, bez beki.
No fokusują, fokusują, ale spokojnie. Ja tu działam cały czas.
Dobra, rozwaliłeś, bardzo dobrze. Ja mam tutaj różowego i go trzymam. Póki co nie chcę, stary, na niego... Aha. Różowy, chodź tutaj, chodź tutaj, różowy.
Proszę bardzo, dla ciebie.
Dziękuję, dziękuję, zawsze oczywiście się przyda. Dobra, o, tu jest jeszcze niebieski, stary, do tego wszystkiego, do klepy wbił, dobra, dobra. Stary.
Co, jeszcze muszę właśnie niebieskich, co?
No ty, bo mi tutaj, stary, coś przycięło, no dobra, niebieski, ej, bo my mamy, stary, w ogóle incoming, nie? Tak swoją drogą.
Wyjaśnij sobie, tak? Tak, wyjaśnij gdzieś.
Znaczy, spróbuję, stary, ale wiesz, ja jestem takie kilka krateczek za nim.
A powiedz mi od kogo?
Od niebieskich oczywiście, od kogo? No dlaczego ja go nie dotknąłem?
Dobra, to ja i...
No wait, stary, ej, on naprawdę się do nas wbija, no nie. Jeśli on mi rozwali bazę, to się serio wkurzę. Dobra, zwojdowa- zwojdowałem go.
Uwaga na fireballa.
Który? Który? A, nie, nie wrzucił w bazę. Wrzucił w most.
Teraz rzuć, rzucił w bazę.
Który? Który?
Różowy.
Nie, różowy y, przegrywa właśnie grę. Y, idź im rozwal wyro. No teraz...
Ale niebiescy gorsi.
Nie, nie, stary, rozwalamy różowych. Teraz to mnie naprawdę zdenerwowali. To są takie nuby, właśnie teraz widzę, jak się klepią.
Okej.
Nie, stary, rozwalamy ich. I zostaw...
Do różowych.
Roz, yy... Dobra, nie, no dawaj niebieskich, rozwalamy niebieskich. No ale, no naprawdę, serio, to jest bezczelne.
Dobra.
To jest takie na zasadzie, jestem nubem i, i tyle.
Nie mam co zrobić, łóżka ci nie wyjaśnię, chociaż ci zepsuję.
I tyle, jakby koniec, koniec opowieści, jestem nubem. Jakby to, to wszystko, stary, co chciałem przekazać, nie? To, to oni, to, to są oni.
No wiem, wiem.
Moi drodzy, lecimy, ale ja przypominam o sklepie w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie, takie kozackie bluzy na was czekają, a z nimi łatwiej jest wygrywać na Bedwarsach, czy z koszulką, czy z kubeczkiem. Przypominam, że do każdego zamówienia dokładam trzy wlepki Abra Team gratis, gdzie jedna z nich, słuchajcie, z Bedwarsów, bo mamy nowe wzory wlepek, takie epickie, po trzy sztuki gratis, do każdego jednego zamówienia. Taki po prostu prezent fajny ode mnie. Rozumiecie, no nie? Więc w w w kropka abra kropka e t pierwszy link, wpadajcie, zamawiajcie, naprawdę cieszcie się swoją rzeczą Abra Team.
Blue ma opsa.
Co mają obsa?
No blue.
No dobrze, to weź ich rozwal, stary, bo ja tutaj, ja, stary, naprawiam nam bazę, wiesz, bo...
Lekko nie będzie. A zajmiesz się pinkami, bo już nas gościu wbija od white'ów.
Serio?
Tak.
Aha, widzę, no dobra, no to po co, niech on sobie tutaj przyjdzie, stary, niech on sobie tutaj przyjdzie. Ja, stary, mam czas, ja naprawiam bazę. O, naprawiłem bazę, jest, stary, dobrze? Na- naprawiam?
Nice, nice.
Ty sprawdź, a ja go tam, wiesz, pyknę, nie? Tylko gdzie, gdzie on jest?
Okej.
On jest, aha, tutaj jest. No to, stary, on nawet, on, stary, nawet nie jest w stanie wy...
Czekaj, mam teraz full skupienie.
Nie, w ogóle ping, naprawdę, stary, nawet ciosu mi nie zadał. Nawet ciosu mi nie zadał.
Wiesz, to jest stary dobre? Kino okej, położymy warstwę szkła, już będzie z nimi spokój, nie?
Co jest dobre?
Ale zaraz pół sobie ogarniesz lepszej temeczki, będzie z nimi serio takie, wiesz, półgodzinne bawienie się, naprawdę.
No to, stary, rozwalaj ich, a ja buduję nam dalej bazę.
Już kupiłem kill off.
Serio, rozwal ich. A, a różowych zostaw, bo różowi to, to, to nie, nie, chyba nie ogarniają, stary, wiesz?
Tak, tak. No, oboje o tym wiemy.
Dobra, to w takim razie pyk, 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 pyk.
Masz inca od pinka, ale spoko.
Ale, ale z której strony, stary, bo to też jest...
Obronisz go. Od mida.
A, no dobra, to zapraszam w takim razie.
I od jednego blue powoli. <laughs> Ja nie mogę.
Dobra, stary. Ja to ogarnę, ja to ogarnę.
Ogarniesz to, ja cię tam stary wierzę, nie? Ty tam byłeś zawsze taki pros.
Dobra, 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 dobra. Idzie, faktycznie idzie tutaj gość, dobra. To ja sobie buduję, stary. Ja się tutaj, wiesz, nie, nie boję ich, ja tutaj sobie dalej buduję.
Lekceważ ich.
Tak, stary, ja sobie tutaj buduję, wiesz, to są rzeczy ważne i ważniejsze w Minecrafcie, tak?
No pewnie, że są.
A na pewno ważniejszą rzeczą nie jest yy, atakowanie ich od... Yy... O nie, no teraz to wypadł, gościu, bo teraz to mnie wkurzyłeś, no wkurzyłeś mnie, no naprawdę, no gościu, ty, ty w ogóle, ty, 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 to, to by się nie pomyliło? Ej, No nie, Blue! No teraz to se jaja chyba robisz. Stary, mamy gościa w środku w ogóle naszej bazy.
Wiesz co jest? O ja nie mogę.
Nie, Blue, no naprawdę, nie masz wyra, a on nam teraz psuje obsa, stary, wiesz? Ale ja go wyjaśniam, nie? Kurde, zdenerwował mnie, stary, no tak, ale ja go tutaj wyjaśnię, spoko, na chillu, jest wyjaśniony.
Ale psu ci psuje już?
Ale wiesz, o co chodzi, no wykopał nam, postawił tą swoją brzydką, brzydkiego koloru wełnę i weź to teraz napraw, nie?
Dobrze.
Bądź teraz cwaniakiem i weź to napraw, stary. Rozwal tego jednego Blue i...
Zamiana?
A że ty teraz, y, to czekaj, ja tylko dokończę tą jedną warstwę, tylko wiesz, mieliśmy po prostu problemy, tak? Techniczne tutaj.
No, takie malutkie tam, niezbyt wielkie.
Dobra, czy z tej strony to naprawiłem wszystko? Chyba, chyba tak.
Jest dobrze, mi się wydaje, stary, no jest dobrze.
Dobra, to jeszcze z drugiej. Ja faktycznie przytrzymam trochę tych, ym, ty, tylko stary, ty symetrii gubisz, wiesz, chyba.
Nie wydaje mi się.
Nie, jest git, stary, no ewidentnie coś nie jest git.
Zaraz, jak, jak tak, to ja zaraz zagarnę, więc się nie przejmuj, po prostu idź tego blue wyjaśnić, zanim sobie kupię Protection czwórkę.
Dobra, dobra.
O, już jest, już jest git, stary, już jest git.
Okej, to stary, naprawiaj, rzucam ci trochę wełny, baw się dobrze, ja spróbuję go faktycznie wyjaśnić i może coś tam przytrzymam tych różowych.
Dzięki.
Niech różowi się zajmą jakimś obsydianem, tak?
No właśnie.
A nie atakowaniem nas, bo serio, no jakby no, oni nic nie zdziałają, no. A ziomy! Powiedzmy sobie szczerze, no wypadł z baru, no. Zrobię sobie jeszcze firebola, żeby nie musieć się z nimi klepać na każdym kroku. I co, stary, z tymi blue? Oni są dobrzy czy nie? On jest y, diaksowy na środku.
Jest jeden żyjący. Tak, ale słuchaj, stary, on ma tylko Protection czwórkę, więc się nie przejmuj, nie będzie tak źle.
Diaksową protection czwórkę. A my mamy żelazną protection dwójkę.
Tak, tak.
Czyli on ma szansę jakoś tak z dwa i pół raza większe od nas. No, no spoko, no dobra.
No, tak, tak.
To idę mu naklepać, skoro tak. Skoro ma lepsze szanse, stary, skoro ma większe szanse, to idę mu naklepać, co ty na to?
Proszę bardzo. Jestem za.
Stary, myślisz, że w ogóle jakiekolwiek szanse mam z nim w klepie?
No, powiem ci tak, stary, ty byłeś dobry zawsze, więc dasz sobie radę.
Dobra, lecę, stary, do niego. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, niebieski? Ja bym chciał go tutaj knoknąć fireballem przy dobrej okazji. To jest na pewno mój plan. On wraca się do siebie do bazy. Dobra, dobra, dobra. Okej. On chyba nie wie, że ja za nim lecę. W ogóle wiesz, że oni mieli obsa?
Kto?
No blue. Kupił se stary szarpa, nie?
No wcale im go nie skopałem.
Dobra, stary, klepię go. Okej, okej. No nie, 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 no ja cię kręcę, stary. Najpierw ja mu założyłem strefę, a potem on mi. Ja mu dałem jakieś sześć ciosów. I wiesz, ile sześć ciosów zabrało mu H P?
Ile? Tyle co teraz ten głupi fireball w naszym łóżku, tak?
Stary, chyba dziewięć, więc tyle co nic. No nie, no ping!
No ty, co, co za cep! Nie mogę!
Yeah. Stary, dobra, rozwal go.
A tutaj drugi na w ogóle już kopie, stary, łóżko.
Gdzie jest stary drugi? Ja cię kręcę, co tu się w ogóle dzieje, stary?
Ja te, jeszcze spadłem, super.
Dobra, stary, jak my mamy to naprawić, powiedz mi?
Ja już to, stary, nie wiem, czy ogarnę, tak szczerze.
Bo ona jest olbrzymia! Stary, ty zrobiłeś olbrzymią bazę i musimy ją teraz...
No wiem, ale totalnie ją rozwalili.
Dobra, to stary, choćby to miała być wydmuszka, nie? Ej! A co gdyby...
Ej, stary, to, to wiesz jak zróbmy?
Co gdyby...
Przetrzymaj ich lepiej, bo zaraz tu znowu wbiją i to zniszczą.
Stary, stary, daj mi mnóstwo żelaza.
Proszę.
Daj mi mnóstwo żelaza, stary.
Wiem, o czym myślisz, jestem za.
Stary, wiesz co zrobię?
Wiem, co zrobisz i dobrze.
Ale to powiedz co zrobię, jak myślisz co zrobię?
Szkło.
Ale stary, ja zrobię ścianę ze szkła. Tylko że mamy tego za mało, stary. Ja będę robił coś takiego. Patrz, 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 tutaj. Stary, tutaj zrobię ścianę ze szkła.
Nice, nice.
<laughs> Myślę, że to będzie mocne, stary. Ja myślę, że to będzie fest mocne.
Już to jest mocno, dobra. Okej, ale stary, jak ich teraz nie zajmiesz, to znowu tu wbiją z fireballami.
No to stary, no to czekaj, no. Już robię tą ścianę na razie. Okej, stary, tutaj patrz. <laughs> To będzie, stary, mocne fest, tylko że trzeba oczywiście więcej szkła.
Nice. <laughs>
Dobra, już widzę, że gość jest przygotowany, już po niego oczywiście lecę. Ale tutaj za, zaraz trzeba będzie, wiesz, zaraz trzeba będzie na pewno mm, więcej tego szkła. No nie, no różowy, naprawdę, jakby ja rozumiem, jakby, czemu różowy w ogóle myśli, że ma jakiekolwiek szanse? Serio.
Nie czaję tego w ogóle.
Różowy, ty tak strasznie przegrasz te Bed Wars, naprawdę, no tak strasznie przegrasz te Bed Wars, że w ogóle nie powinieneś, po, powinieneś wyjść, niech jeden z was wyjdzie, serio, jakby. I ja kupuję, stary, nam generator jeszcze do tego wszystkiego, że...
Tak. Aż im napiszę. Leave.
A, <laughs> może stary jeden wyjdzie, to by było za mocne, nie?
O.
No ale dobra, jedziemy, stary, jedziemy, jedziemy.
Chociażby jeden.
Robię generator. W takim razie.
I kup trapa teraz stary koniecznie, bo z tego zaraz łóżko stracimy.
Dobra, okej. I stary, biorę szkło i buduję więcej szkła. Co ty na to?
Nice. Jestem cały czas za. <laughs>
Dobra, stary. Wiesz, robimy ściankę.
Tak.
E, aha. <laughs> On nas, stary, wyzywa od głupków i że mamy iść grać w Fortnite'a. Okej, jakby nie mam nic do Fortnite'a, no ale jakby czemu on to pisze?
Po to ja ręce, co? Mm.
Ja mu może odpiszę. Jakby... Myślę, że spoko.
No.
Niech, nie, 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 niech siedzą cicho.
I już jest zgaszony.
Jakby, jakby wiesz, oni nie są w stanie nawet nic zrobić, więc niech, niech tak zostanie.
Stary, oni nawet tu nie byli się w, w stanie się zakopać w tej bazie.
No, to jest, stary, najmocniejsze. Dobra, okej, stary, ja teraz tak, robię tutaj.
Naprawiłem!
Naprawiłeś już całość, to lecimy, stary, dalej.
Tak, wszystko jest.
To lecimy w takim razie dalej.
Ale sztos!
Stary, patrz, co ja tutaj <laughs> robię.
Jest trap kupiony?
Jest trap kupiony, no.
Dobra, to lecimy.
Ej, myślisz, że ta szyba cokolwiek robi? Ja myślę, że tak. Jak, jak ja ją, stary, dorobię dalej, to, to myślę, że będzie dawać, dawać radę. Dobra.
Będzie dobra, no.
Okej, podchodzi stary. To ja myślę, że...
Kto?
Ojojoj!
Kto podchodzi? Kto podchodzi?
Stary, nie uwierzysz, co zrobiłem.
Aha.
Chciałem skoczyć na szkło i przeskoczyć dalej. A w trakcie lotu stwierdziłem, że się wrócę i kupię rzeczy i spadłem do wojna, bo chciałem zawrócić w locie.
No to najsik, najsik. Ej, stary, oni są do tego stopnia dobrzy, że jak nie zauważyli, to, to uciekają od razu.
To <laughs> było mocne. No dobra, to stary, weź ich tam rozklepuj, a ja tworzę ścianę dalej, okej?
No pewnie, pewnie się robi.
Dobra, to czekajcie, zrobimy ścianę tutaj, żeby oni nam właśnie nie strzelali też od boku i w górę. Dobra.
Oni nie budują sobie zaraz zamek na wyspie, stary. Zniszczę, ale im go zniszczę.
Dobra, dobra, stary, to psuj. Okej, okej. Ej, ta nasza ściana już jest mocna, czekajcie, czekajcie, zaraz to w ogóle zobaczymy od boku. Ej, ale ja myślę, że ona nieźle już robi. A zaraz to już w ogóle będzie robić.
Tak.
Tylko wezmę itemy i chciałbym, stary, pójść na osobną wyspę i zobaczyć, stary.
Swoją robotę robi. Blue meat, blue meat.
On jeszcze żyje?
Wyjaśnisz gościa? Chyba trzeba.
Ja, stary, zapomniałem, że on w ogóle jeszcze istnieje.
No, byłoby warto go jednak <laughs> stary wyjaśnić, wiesz? Bo ma już czterdzieści golemów.
Zapomniałem, stary, o jego istnieniu. Dobra, to czekaj, zaraz do niego się wybiorę w takim razie. Tylko, stary, dostawiam nam tutaj tą szybę. Okej, okej, okej. A gdzie on w ogóle jest, stary, teraz?
Widziałem go na midzie, jak umarłem.
Dobra, to zaraz, stary, do niego się wybiorę. Ale wiesz, czy my mamy protka cztery?
Nie kupiłem.
No dobra, to w takim razie czekaj, zaraz trzeba będzie to ogarnąć.
Szczerze, nawet nie ma trójki, a ja mam puste E C przez tą naszą bazę.
Dobra, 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 dobra. To czekaj, czekaj, e, teraz tak, e, ja sobie bym chciał kupić firebola i wybuchnąć tutaj małe co nieco, wziąć też nożyczki do tego wszystkiego. E, no więc weźmiemy tak, weźmiemy teraz, słuchajcie, tak. No i co? Tego faktycznie niebieskiego to można by wyjaśnić, nie?
Tak jest, kierowniku.
Dobra, to ja, stary, wysadzę tutaj kawałek mostu, żeby oni za bardzo nie chcieli do nas tutaj podchodzić, co?
A ja zgarniam teraz diaksy i nam kupuję Protection trójkę.
Dobra, no nie za dużo to zrobiło, ale zawsze spoko. E, I chyba nożyczki wezmę, żeby faktycznie, stary, oni po prostu tym mostem nie podchodzili. Ale ta baza jest duża. Ona wygląda, jakbyśmy robili challenge, tylko wiesz, w czym jest, Elvisoo, problem?
Że my robimy challenge.
Że my robimy ją dużo większą zaraz.
Aha.
Tylko wyjaśniamy, stary, niebieskiego, serio, ewidentnie.
O!
Co jest, stary?
Ale tu jest nim klepa nam idzie, stary! Wbijaj tu, wbijaj tu!
Lecę, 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 ale stary, rozwalisz go?
Nie wiem, e, on teraz na ora, nie? On to jest tutaj ora.
On ma osiem H P, on ma osiem H P. Weź go jakoś przyprowadź do mnie, stary. Ja, ja tutaj skracam jakby, nie?
On do siebie zaraz wbija na bazę, stary. Nie ma takiej możliwości teraz obecnie, wiesz?
On ma cztery H P, rozwalisz go bez problemu, nie?
Ale ja go biję czterdzieści minut, stary, naprawdę, zadałem mu już ze sto hitów.
On ma zero, on ma zero!
Dałem mu sto hitów!
On ma zero, naprawdę ma zero, stary. Dobra, to ja was zostawiam, ja was zostawiam. Niech e, wy się tam klepcie, bo ty mu na pewno naklepiesz, a ja, stary, idę do różowych. Dobra, nice.
Wow! trzysta żelaza.
Ile? To, stary, kupuj szkło, kupuj szkło i wełnę.
trzysta żelaza.
Serio.
Wracam do bazy już, no.
Dobra, a ja przytrzymuję, stary, teraz e, pinków.
Aż wojnę.
Przy, przy, przypilnuję, stary, ich tutaj przez chwilę. Chodź tutaj.
Rozumiem, że warstwę szkła na łóżku, tak?
E, nie, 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 stary, tą, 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 tą ścianę robimy dalej.
Na, na, na stary stać jakby co.
No to, stary, warstwa to potem, na razie jeszcze więcej wełny robimy.
Okej.
Więcej wełny, ale stary, ważne jest to szkło, żeby po prostu móc, wiesz, ym, jakby to powiedzieć, no. Czekaj, czekaj, chodź tutaj, Pink, chodź tutaj, Pink. Fajnie by było móc po prostu, stary, wiesz, się nie bać o firebole. To by było mega, mega spoko.
No bo oni tak tutaj wbiją i je rzucą, nie? Więc to jest takie troszeczkę dla mnie, wiesz, żeby to dać teraz na łóżko będzie wiele łatwiej.
No tak, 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 tak. No, to by było, stary, super. Dobra, okej. Teraz pyk, pyk.
Bo w końcu to robimy?
Ej, wiesz co? Ten jeden gość albo jest mega... E, tak, bardzo dziwnie bije, albo jest mega dobry po prostu, nie?
Też tak dziwnie bijecie, tak? Ta.
Mega dziwne. Dobra, co robimy, co robimy?
Okej. Ja bym już walnął tą warstwę, bo ta ściana jest stary pancerna, stary, no. Ja robię szkło chyba na łóżku.
Stary, więcej wełny musimy. Większa baza musi być.
Ale, ale spoko, przecież zaraz będziemy jeszcze na to dawali wełnę, stary, spoko.
Aha, na to jeszcze wełna. No to dawaj szkło, to jedziemy, stary, ze szkłem, jazda.
A! Grubo teraz będzie, no.
No. Ej, stary, ja myślałem, że ty chcesz już jakby, wiesz...
Oho!
Yy...
Nie, absolutnie! Przecież to jest jeszcze malutkie.
To dobrze. To dobrze, to robimy. No to, stary, teraz chyba wszystkie siły muszą na to iść, nie?
Totalnie wszystkie, no.
Czekaj, stary, robię generator.
E, tutaj sobie podkładamy parę rzeczy.
Aha, bo ty kupujesz piecyk, stary, po co? Już tu masz maksymalny piecyk na żelazo.
Nie mamy, stary, maksymalnego, dopiero teraz go kupiłem.
Tak. Ale wyższe już ci nie dają e, większego dropu irona, wiesz?
Ale dopiero go kupiłem, stary.
A! Aha, to jest dopiero ten, okej, spoko.
To jest ten drugi.
I nie, bo a jest już protection trójka?
Mamy prota dwójkę. Aha, to nawet nie wiedziałem, stary. Dobra, to zbieram, zbieram, zbieram.
No, właśnie o tym mówię.
Tylko że znowu wbija nam ten, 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 ten różowy. Dobra, wezmę te diaksy i, stary, zrobię z tego pożytek.
Gdzie wbija?
A czy na mida? Na mida.
To ja się do niego przejdę.
No dobra, to ja mogę przejąć, stary, bazę przez chwilę.
Dobra, kładź tam, ale wpierw ci w niej wrzucę jeszcze całe moje żelazo, żebyś położył szkło.
Dobra, okej. I jakbyś, stary, miał jeszcze diaksy, to zarzucaj, okej? Dobra, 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 <laughs> dobra.
Sprawdzę.
Ej, mocno, stary, jest mocno to.
Masz tu wszystko w bazie, leży.
Ej, od tej strony faktycznie fajnie to szkło wygląda i przez to jest w miarę bezpiecznie, nie?
Tak, totalnie bezpiecznie.
Dobra, zabieram, co tutaj masz. Okej, to stary, robię nam kolejnego protka w takim razie. Dobra, pyk.
Okej, to już z górki.
Okej, teraz pyk. E, i co, za to wszystko szkło kupić teraz?
Wszystko szkło kupię, nawet ci pewnie nie starczy.
Tak?
Tak.
Dobra, to stary kupuję w takim razie. Okej, mam, stary, osiemdziesiąt szkła. Dużo.
Nice.
Dużo, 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 dużo. No to kładziemy, moi drodzy, w takim razie. Jedziemy, no, jedziemy, jedziemy.
Ja jako lekko, lekko tą bazę ich chyba zgryfuję, tak samo jak oni nam.
Stary, śmiało, psuj, jak ci się tylko żywnie podoba.
Tylko że nie lekko, tylko bardzo, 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 bardzo.
E, dobrze, stary, tylko wiesz, żeby...
Bardzo, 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 bardzo.
Ale fireballami czy czym?
Nie, nie fireballami.
To, stary, T N T?
T N T.
Haha, <laughs> dobrze, dobrze. Trzeba zrobić, stary, tak, a może nawet im, wiesz, yy, odsłonić wyrko, żeby oni zajęli się w końcu sobą, a nie nami. No nie?
No, to byłoby super.
Bo wiesz, oni, stary, denerwują. Naprawdę denerwują. Dobra, czekajcie, podejdziemy sobie tutaj. Ej, stary, chyba starczy chyba tego szkła.
Mam dziewięć T N T. Teraz to tylko patrz z daleka na ich bazę.
Czekaj, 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 patrzę, no. Stary, patrzę.
Gotowy? Okej, jestem już na moście.
Dawaj. Stary, widzę, widzę, leci, leci Elvisoo, moi drodzy.
Wchodzę na nią.
Subskrybujcie kanał po więcej Bedwarsów, ewidentnie z dzwoneczkiem, słuchajcie. No i teraz, stary, pokaż mi, pokaż mi, no. Okej, okej. Ty, coś mi tak jakby znikło. Ojej, coś mi znowu poznikało.
To jest za dobre. To jest za mocne.
Ej, ile ty miałeś, ty... Oni mają opena.
Oni nie mają, stary, w tej bazie absolutnie nic, rozumiesz to?
Ja cię kręcę, co za kolesie.
Totalnie ją całą zniszczyłem i uciekam stąd zaraz po prostu, nie? Ja wychodzę!
<laughs>
<laughs> Dziękuję za kler, gierkę, super, super.
Dobrze, stary, dobrze, podoba mi się to, podoba mi się. Dobra, to w takim razie, moi drodzy, lecimy z dalszą częścią naszej bazy. No, muszę troszeczkę tej ściany rozwalić.
Ale rozumiesz, oni sobie zrobili zamek i teraz mają z niego same szczątki.
Musimy zmieścić. No, ej, serio, trochę przykre, co?
Nice. Jeszcze jej napiszę na naszym serduszku.
<laughs> A, jeszcze ci, co nas wyzywali, nie?
<laughs> Dobrze, dobrze.
Dobrze im tak, dobrze im tak, dobrze. Dobra, czekaj, ja tutaj robię pyk, pyk.
Więc teraz bądź czujny, bo zaraz tą naszą bazę w ramach zemsty rozwalą, nie?
No tak, coś tak czuję, że oni będą chcieli pewnie się zrewanżować, nie?
Totalnie.
No dobra, stary, ja jestem przygotowany, nie?
No ale trudno, trudno.
Czekaj, tutaj jeszcze szkło musi pójść. <laughs> Wyzywają nas, stary, od idiotów, nie no.
<laughs>
Ej, oni jakby, wiesz, o co chodzi?
E, nie ma nic złego w tym, co robimy, to jest jakby głupie, tak, ale oni po prostu mega jakby czują taki ból tyłka. Wiesz, jakby, no, że, że są słabsi i że się wkurzają o to, no trochę beka z nich.
Tak, totalnie. To za nic. Że nie mogą nas rozwalić w takiej sytuacji.
Tak, tak, to ewidentnie czuć jakby i to jest mega dziwne, jakby zamiast się dołączyć do fajnej wspólnej zabawy, to będą, wiesz, wyzywać, ale to są właśnie takie tryhardy, tylko że nie są najlepsi chyba w tą grę na świecie, co?
Nieumiejętne. Trosz, troszeczkę tak. Ło!
Trochę tak jak my.
Jak ta baza wygląda!
Stary, ona jest mocna, nie? Ale robimy, stary, więcej, nie? Robimy z tego...
Mocno to jest naprawdę mało powiedziane. Naprawdę mało.
Dobra, dobra, zgarniam z generatora teraz, pyk, pyk, pyk.
I oni ten zamek nawet, powiem ci, że olali, tylko budowali to łóżko jakoś tam podstawowo. Już, już, już mają to gdzieś.
Dobra, dobra, dobra.
To ja się przejdę, zgarnę diaksy i emeraldy jeszcze.
Okej. Letymy tutaj w takim razie, moi drodzy, dalej. Tutaj, czekajcie, musi być jeszcze szkło. Okej, na to oczywiście, słuchajcie, wełenka. No i dobra, i tutaj to już jest akurat dziura, więc tutaj to, to niech takie coś zostanie akurat, bo tam to już jest za, za daleko, nie jestem w stanie nic z tym zrobić.
Śmieszne jest to, że w ogóle nie mają obsa, nie?
Oni nie mają obsa dalej? A no tak!
A co ty myślisz, żeby zrobić im pranka, jak się będą na nas wkopywali, położyć na łóżku taką dodatkową warstwę obsa, którą zaraz kopię niebieskim?
E, czy, czekaj, żeby, żebyśmy my...
Że rozumiesz, że, że on się wkopie i nie zauważy tego, że tego obsa jest więcej, bo po prostu nie, nie ma jak tego zauważyć.
Dobra, czyli że mamy więcej obsa w bazie.
To ja już kopię, jest tutaj siódemka.
No i spoko, spoko, dawaj stary, robimy to. Mamy trapa w ogóle, bo wolę być...
Się zdziwią. Sprawdź lepiej.
E, to zaraz, stary, dokończę sobie tutaj i zaraz sprawdzę, bo właśnie ja, stary, nie mam pojęcia, nie?
Ja już kopię.
Kurczę, dobrze by było mieć, dobrze by było mieć jednak, mimo wszystko.
Ja również.
A tu wiesz, nagle bed destroyed, to by było mocne, fest to by było mocne.
Nie wywołuj wilka z lasu.
No właśnie. Aj, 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 dobra. Robimy tutaj więcej tej wełenki. Pyk, e, pyk, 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 pyk. I tak muszę, stary, dokupić szkło, więc akurat sobie sprawdzę.
Czekaj. Jest trap, jest trap.
Jest trapik, jest trapikson, dobrze.
No to już wracam z naszym obsikiem. <laughs> Nice.
Dobrze, dobrze, stary, podoba mi się to. Okej, szkiełko zostało tutaj zakupione. Teraz tak, na pewno, słuchajcie, właśnie damy szkiełko z tej strony. Tutaj damy jeszcze szkiełko. Dobra, dobra. <laughs> Hej, naprawdę to jest duża baza, nie?
Najlepsze jest to, że oni się już poddali i nawet swojej bazy nie opuszczają.
Serio, jakby mam wrażenie, że oni już wiedzą, że to jest...
To jest już ten etap, nie? To jest już ten moment, kiedy myślisz sobie, okej, odbudowali zamek! Juhu!
O, poka, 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 mają nowy zamek?
Tak, mają nowy zamek i właśnie wychodzą z bazy!
Mają nowy zamek! Nice, w końcu się ruszyli, gratuluję, no gratuluję, panowie i panie.
Jak ja to zaraz chęcią rozwalę.
Ej, stary, ale ta nasza baza, ja zaraz wyjdę sobie tutaj gdzieś na mida i ja muszę to zobaczyć, bo wydaje mi się, że to jest, stary, po prostu to jest, to jest brak szacunku do przeciwnika, co my właśnie robimy.
Ja nie wiem, czy ona będzie w ogóle jeszcze większa.
Stary, jakby ona jest, ona, stary, już jest za duża, jakby wiesz, ona się w ogóle nie mieści w wyspie, nie?
To się po prostu da.
Ja muszę tutaj tak skakać po tych klockach, a i uważać, żeby, wiesz, mnie nie, żeby nie spaść po prostu.
No.
Bo naprawdę ona już jest, stary, za duża.
Siema.
Dobra, ej!
Ej, nie, aha, tu jest baza, okej, warto wiedzieć.
Całą, stary, warstwę dorobiłem. Dobra, to teraz tak.
O.
O! No, szyba zadziałała! Szyba zadziałała!
Ha, ha, ha!
To jest zbyt dobre, Abra, nie mogę wytrzymać ze śmiechu.
Ja im, stary, napiszę noobs.
Noobs!
<laughs> Noobs.
Nie mogę ze śmiechu, nie mogę.
Stary, pewnie mają więcej fireballi, nie? Ale...
Piją potki chyba. Tak, jeden ma niewidkę.
Dobra, stary, my mamy, wiesz, yy, a to pilnujemy ich. Dobra. Jakby on teraz spadł na... To by było mocne, stary. <gasps> Ja spadłem! Wow, ale wykrakałem!
Dobra.
No ale mi się nic nie dzieje. Ma...
Trap się jeszcze nie aktywował.
Ja mam to gdzieś jakby, nie? Wiecie, że, że spadnę, nie? I tak respię się w bazie.
Okej, kładą wszędzie T N T, kładą wszędzie T N T!
Ale...
Tak, tak, patrz to, Abra! Patrz to!
Nie, a my mamy szkło! Ale nubki!
Ja te... Hello!
<laughs> Chyba się nie spodziewali, co?
Hello! Nie spodziewali się.
Panowie. O, rozklepany, rozklepany.
Oni tutaj położyli autentycznie z piętnaście T N T na łóżko.
Stary, napisz im noobs, proszę cię, napisz im noobs.
Nope.
Ej, idziemy ich, stary, wyjaśniać chyba. Idziemy ich wyjaśniać, to jest za duże.
Wyjaśniamy, że jest stary czas, tak, po prostu lecimy.
<laughs> Stary, ej, serio, jestem zadowolony z tego, co zrobiliśmy.
Oni już padli ze śmiechu, padli.
E, mam w ogóle, stary, <laughs> osiemdziesiąt złota, chcesz trochę?
A ty łap to w ramach rekompensaty, proszę bardzo.
Dobra, stary, kupię nawet poteczki, kupię tu <laughs> siedem obsa, dzięki, stary.
Z- zrób co chcesz.
Kupię, stary, łuk jeszcze sobie, a dlaczego by nie? Stary, dawaj!
Masz potki?
Co, co?
Masz potki?
Mam niewidkę, chcesz?
Ja jeszcze sobie kupię.
No dobra, stary, nie wiem, dawaj, lecimy do nich.
Ale też kupuję cztery... Te, mam stary teraz siedem T N T, osiem T N T.
A ja zero, stary, i nawet wełny nie mam. E...
Dobra, le-, lepiej się, lepiej tutaj uzbroj, stary, bo zaraz tam padniesz, nie?
Tak, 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 tak. Ej, stary, bardzo żałuję, że nie mogłem z daleka pokazać, jak wygląda ta baza, kiedy nie była zniszczona, ale jako, że jest zniszczona, to jest mniejsza, a wygląda na bardzo dużą.
A była o warstwę większa jeszcze.
Naprawdę.
O.
No, a tutaj każda warstwa, wiesz, jest pomnożona razy nie wiadomo ile, bo po prostu tych klocków jest tak dużo, że to robi, wiesz, większe wrażenie, nie? Ej, ale ona jest naprawdę mega duża, a jeśli ona była jeszcze warstwę wyższa, to wow.
Mhm. Abra, nie uwierzysz, oni zaraz ten swój zamek budują z drewna.
Ty, no ale to przecież tym bardziej to rozwalimy.
No ja wiem.
Ej, nice, jestem zadowolony z tego, co zrobiliśmy, stary, naprawdę.
Ja również, to jeszcze jak bardzo, naprawdę, to jest zbyt dobre.
Dobra, yy, no to jakby to powiedzieć, denerwowaliście nasz całą arenę. Różowi.
Wchodzę na ich bazę, wchodzę z T N T.
A to czekaj, bo mi to kupę czasu jeszcze, stary, zajmie w ogóle. O gościu, a ja chcę wyrko, ja chcę wyrko, bo ja mam challenge, ja muszę, stary.
Po prostu tutaj wejdź. No to chodź tu szybko.
Dobra, wbijam się do ciebie, czekaj, czekaj. Wypiję sobie tutaj, wiesz, poteczki i tak dalej, patrz, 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 patrz. Niewidka leci. Teraz jumping do tego wszystkiego leci.
Oni nie mają pojęcia o szkle na Bedwarsach.
<laughs> Nie wiedzą, stary, co to jest za blok.
Oni jeszcze o nim nie, nie słyszeli, naprawdę.
Mają obsydian!
Mają obsydian? Okej.
O kurde, to co, co?
Potrzebuję helpa, żeby ich tutaj wyjaśnić, bo teraz... On, okej, on ma makro, to jest oczywiste, że ma makro. Widać, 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 okej, dobra, czekaj.
No właśnie też mi się, stary, tak wydawało. Stary, kopię im obsa, kopię im obsa złotym kilofem, nie? <laughs> I się, stary, uda. Uda się, fest. Dobra. No i Pixon, nie no dobra.
Nice, G G.
Gościu, i teraz się klepie, naprawdę, ale mnie wkurzałeś całą arenę. I dlatego teraz, i dlatego ty jesteś wywalany w kosmos po prostu.
Teraz to się poklepmy. Oho!
Jeszcze łapką, jeszcze, a chciałem go dokończyć łapką, no szkoda.
G G!
Słuchajcie, sto pięćdziesiąta pierwsza gwiazdka, ja wam powiem tylko, subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie są zwariowane. Co to są za dźwięki? Epickie odcineczki i oczywiście wpadajcie na kanał Abra Minecraft, gdzie jest seria Minecraft Survival, wpadajcie także do Elvisa.
Stary, co to były za dźwięki? I zapraszam na sklep w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie. Takie kozackie bluzy Abra Team mogą pomóc wam wygrać w Bedwarsiki. I pamiętajcie, że do każdego zamówienia dokładam trzy wlepki Abra Team gratis, a są nowe wzory. Jednym z nich, słuchajcie, jest Abra na Bedwarsach. Nice! I darmowa dostawa od stu czterdziestu dziewięciu złotych. Jak zamawiacie na przykład bluzę i koszulkę naraz, nic nie płacicie za kuriera. w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie. Ja wam bardzo dziękuję, dobrego dzieneczka, eleczko i puu!